Cześć, witam na lekcji szóstej. Dzisiaj będą słowniki i zbiory w Pythonie. Słowniki dict i zbiory set to są bardzo przydatne struktury danych. Słowniki przechowują nam dane w postaci pary klucz-wartość, co pozwala na szybkie wyszukiwanie informacji. Natomiast zbiory przechowują nam unikalne wartości i w ten sposób eliminujemy po prostu duplikaty i dzięki temu możemy też przeprowadzać szybkie operacje matematyczne właśnie na zbiorach, takie jak suma, przecięcie czy różnica. Te struktury są tak naprawdę kluczowe w wielu zastosowaniach, na przykład do przechowywania konfiguracji programów, analizie danych oraz w operacjach na dużych zbiorach informacji. Tak jak powiedziałem, słownik to jest struktura pary klucz wartość. W pierwszej kolejności utworzymy sobie nasz słownik. Słownik będzie się nazywał słownik, będzie zawierał trzy pary, klucz, wartość, imię Jan, wiek trzydzieści i miasto Warszawa. Utworzymy taki słownik w pamięci naszego trybu interaktywnego i następnie go wydrukujemy. Utworzyliśmy nasz słownik i teraz go sobie wyświetlamy. Z prawej strony w trybie interaktywnym widzimy wszystkie elementy naszego słownika, imię, wiek i miasto. Możemy w słowniku pobierać nasze wartości na podstawie klucza. I w kolejnej linii kodu mamy pobranie wieku za pomocą właśnie klucza wiek. Pobraliśmy sobie wiek, jest to liczba trzydzieści, wynik w konsoli trzydzieści. Tutaj po prostu odwołujemy się do wartości dowolnego klucza, a Python zwraca nam wartość powiązaną z kluczem. Możemy również dodawać nowy klucz i nowe wartości. I w kolejnej linii kodu dodajemy nowy klucz zawód i nową wartość dla klucza zawód programista. Wyświetlimy sobie cały słownik i otrzymujemy słownik już o, o rozmiarze cztery, posiada cztery pary, klucz, wartość. Imię Jan, wiek trzydzieści, miasto Warszawa, no i zawód programista. Taki wynik otrzymaliśmy w konsoli. Jeśli chcemy usunąć jakąś wartość z słownika, również podajemy klucz, który chcemy usunąć. I tutaj poniżej mam taki kod, który realizuje usunięcie, czyli delete. Jest tutaj słówko kluczowe del, słownik i jak nazywa się nasz klucz. I to nam usunie klucz miasto i jego wartość Warszawa.
Po usunięciu mamy już trzy wartości w naszym słowniku. Imię Jan, wiek trzydzieści i zawód programista. Warszawa została usunięta. Po słowniku możemy sobie też iterować. Tutaj jest prosta pętla for, która wykorzystuje jako iterator klucz i wartość i sobie iterujemy po słowniku, wyświetlając jego poszczególne elementy dzięki instrukcji print i f-stringowi i otrzymujemy trzy pary klucz wartość. Tutaj ten item zwraca właśnie te wszystkie pary klucz wartość, a pętla for, no wiadomo, przechodzi po, przez każdy element i wypisuje go właśnie w formacie klucz wartość. Dobrze, teraz przejdźmy może do zbiorów. Zbiory set, czyli tworzenie unikalnych wartości. Na początku utwórzmy sobie jakiś prosty zbiór, gdzie jest pięć liczb. Tak, mamy już ten zbiór w pamięci naszego interaktywnego trybu. A tutaj na dole mamy też również wypisane zmienne, klucz, zbiór set i rozmiar tego zbioru to jest pięć, wartości jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Ale dodatkowo możemy sobie wyświetlić, wydrukować z prawej strony w naszym trybie interaktywnym pięć wartości. Możemy dodawać różne elementy za pomocą metody add wywołanej na naszym zbiorze. I to w kolejnej linii kodu akurat się dzieje. Dodajemy sobie tutaj jedną liczbę, wyprintujemy sobie to i mamy już teraz sześć liczb po tej operacji. Możemy też usuwać poszczególne elementy w zbiorze i tutaj mamy też przykład. Kupujemy sobie na zbiorze metodę remove, usuwamy trzeci element, printujemy sobie, jak wygląda teraz nasz zbiór i po usunięciu mamy tutaj pięć wartości, nie mamy liczby trzy. Na zbiorach możemy również, tak jak powiedziałem na początku, przeprowadzać różne opera-, operacje matematyczne. W kolejnym przykładzie mamy dwa zbiory, zbiór A i zbiór B. Pierwszy zbiór zawiera cztery liczby, drugi również. Są to inne liczby, ale niektóre liczby się powtarzają. I operacje, które możemy wykonać na zbiorach, to jest suma zbiorów, czyli łączymy oba zbiory, eliminując przy tym duplikaty. Wykonamy sobie tą instrukcję i jak widać mamy sumę zbiorów, mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Te wszystkie liczby, które się powtarzały, zostały wyeliminowane. Kolejną operacją matematyczną jest przecięcie zbiorów, które pozwala nam zwracać elementy, które są po prostu w obu zbiorach.
O, wyprintujemy sobie, jak wygląda teraz przecięcie zbiorów i okazuje się, że mamy dwie liczby trzy i cztery, czyli wspólne elementy, które należą do pierwszego zbioru A i do drugiego zbioru B. I ostatnią operacją matematyczną jest różnica zbiorów, która zwraca nam elementy, które są tylko w zbiorze A, ale nie, nie ma ich w zbiorze B. I została tutaj zwrócone liczby jeden i dwa. To są liczby, które są w zbiorze A, a nie ma tych liczb w zbiorze B. Ok, myślę, że tyle wystarczy. Moglibyśmy tutaj więcej podać przykładów, ale ta wiedza, która tutaj jest w tej szybkiej lekcji szóstej, pozwoli nam już zacząć pracę z słownikami i zbiorami. Zachęcam do samodzielnego zgłębiania tematu słowników i zbiorów. Do usłyszenia w kolejnej lekcji.